Kolejne 60 łapek bite bardzo szybko, ale świetnie się przy tym maratonie bawię. Wrzucam te filmy i wrzucam. Trzeci film w takim razie wędruje do was. Mam nadzieję, że pod tym filmem też będzie jak najszybciej 60 łap w górę i lecimy do końca z tym maratonem. Dzięki bardzo i zapraszam do oglądania. Cześć widzowie, witam bardzo serdecznie w trzecim odcinku z maratonu. Lecimy z Left 4 Dead i dzisiaj znowu są ze mną Ptyśka,
Ej, był headshot jaja wiosną.
Daniel
Dzień dobry.
<laughs> i Bartek.
A idę, zostawię was.
No witam wszystkich i pozdrawiam jeszcze Kruczka,
Najśmieszniejszy facet w tych odcinkach.
Okej.
Ja idę od was tam.
mojego prawie chłopaka.
Co?
Idę od was, ja was nie znam.
Naprawdę.
Ej, to może nagranie wrzucę od tego momentu z mojej perspektywy, co?
<laughs> Dobra, tak. Ptyśka zaprasza na swój kanał.
Od tego momentu.
Oczywiście opis, link macie w opisie. Tam z jej perspektywy będzie też ten filmik, także zapraszam serdecznie.
Ja też, chociaż nie byłem na jej kanale. <laughs> Ale nie, no na pewno jest dobry content wrzucany.
A teraz zmienił zdanie. <laughs>
Dobry content.
Ej, zobacz, gdzie stoję.
No a gdzie?
Gdzie?
Do góry.
O, dobra, to tak robimy jak... Nie było.
Dobra, jedziemy z koksem.
Dobra.
No.
Ty, tu apteczki są jeszcze jedne, elegancko.
No, ale szybki jesteś, ej.
Dobra.
Ptyśka fajne rzeczy na swoje YouTube wsadza.
Dobra.
Musicie sobie <laughs>
Tak.
<laughs>
Wrzuca MV-ki, ale zakłada kanał z grami, także będzie ciekawie, chyba.
Z grami, pewnie
Głównie jest
Chyba.
z grami.
Dragon Balla AMV.
Bo ten mały leci skurczybyk, dobra.
Jockey. O. Ja słyszę Huntera.
Ochroniłem cię.
O, shit.
O, shit.
Tu jest, dobra, tu mam
Dobra, tak więc zjeśmy je wszystkie najpierw, sobie potem
Dobra, to ja to biorę
miejsce.
podejmę.
tutaj.
Dokładnie, ja jestem za.
Sobie pyk.
Idziemy.
Boomer, boomer! Uwaga.
Ej, to tamte nagranie usunę potem. Wrzucę tam tylko te.
Oczywiście.
No, oczywiście.
Oczywiście, że tak, tylko to wrzucisz.
<laughs>
No, wrzucę. A tak ogólnie, jeżeli chcecie wiedzieć, to Czesław bardzo lubi dostawać <laughs> pierdol.
Co lubisz?
Od kogo?
A.
Ode mnie.
Tak, dokładnie.
W postaci...
No, czekaj się, bo myśli.
Ten, no.
<laughs>
Nie, nie będę tego gadała na głos.
<laughs> Wibratora. <laughs>
Ale powiedz to na głos.
Nie mów tego na głos, wystarczy, że przeczytali, kuźwa. No. <laughs>
<laughs>
Za pomocą Batflaga albo
Taki zoom musisz tutaj dać.
Ujeżdża! O, już nie ujeżdża.
analnego destruktora.
Przestał ujeżdżać. Kto go zabił?
Tak, żeby nie było wątpliwości, Ptyśka jest dziewczyną, więc takie rzeczy są jak najbardziej na miejscu.
No i jak mogłaś?
Ja nie jestem jak coś dziewczyną.
<laughs> Zboczoną. Tylko mam katar, więc dlatego mam taki dziwny głos.
A ja bym chciał.
<laughs> Katar.
A, powiesił mnie, pomocy.
Pomogę ci, tak jak ty mi wtedy pomogłeś, czyli nie pomogę ci.
O,
Ale...
No nie wrzucajcie jeszcze tego
<laughs> takiej pomocy nie chcę.
Nie wlewajcie jeszcze, ej.
paliwa.
Za dużo lodu.
Kotek zraczył.
Ptyśka, nie, bo ja to będę musiał wszystko cenzurować, kuźwa, no. Nie no, żart.
Ale to są lody normalne do jedzenia, rożki.
O, sorry, ja źle skojarzyłem.
Rożki są dobre.
Ja pierdzielę, weź, ja tu jestem zboczona.
<laughs>
Nie. To Bartek jest zboczony.
Nie.
No.
<laughs>
O Boże, Czesław.
Ja jestem tylko małym chłopcem.
O Boże, Patrycja.
Weź tam, zajmij się dziewuchą, może cię trochę tam, wiesz, wypuści z ciebie ten cały nadmiar energii.
Bo Hunter!
Już patrzę, już się.
Co wypuści?
Ja się Czesławem zajmę, o.
Ej, ujeżdża! Jockey mnie zabiera.
Ty już jesteś.
A niech cię bierze.
Ej, i ta muzyczka z Benny Hilla jak mnie prowadzi, nie?
<laughs>
No to ja pierdzielę.
Co to jest Benny?
A mi te muzyczki nigdy nie działały. A gdzie ty jesteś?
Fuck!
No zabrał mnie, widzisz, no brzydal, nie?
Co cię zabiera?
Czy ty leżysz?
No, a nie, stoję,
Leży.
Tyśka sobie odpoczywa.
wiesz?
Podczas nagrywania.
Ale podnosi mnie.
Nie mogę normalnie. Dobra, jest.
O, beczki z tym.
Ocaliłem cię. Masz ten? Tu jest apteczka. Czemu ja stoję?
My jesteśmy za dobrzy na apteczki, moim zdaniem.
Cholera. Tak mi się też wydaje.
No, ty na pewno.
Teraz, o, leci Bartek.
<laughs> Ale se cisnął, nie wierzę normalnie.
Ale co powiedziałeś? Bo ja nie
Nic.
Ja ci nie wybaczę tego z poprzedniej gry.
słyszałem. A, przepraszam, naprawdę.
<laughs> Taka była sytuacja, że zamiast pomóc koledze rzucił w niego mołotowem, no i tak
Taka sytuacja.
Przypadkowo, naprawdę.
<laughs> przypadkowo.
Przypadkowo spaliłem się wśród wszystkich zombie.
I to było tak, rzucił w niego mołotowem i już ci idę pomóc. <laughs>
<laughs>
Taka sytuacja oczy dobry.
Na co ty to lejesz od razu?
Cicho.
A gdzie jest ostatnie? A to już wszystko jest chyba.
Nie, jeszcze dwa.
O ja.
Tam są.
A, tam jest.
Kto to wlał?
Co się dzieje? Co się...
Kto tak zraczył znowu?
Ja nie wlewałem.
Ej!
Co? Ile jeszcze zostało?
Ej.
Przestańcie wlewać się.
Ale zlagowało coś. Co ty robisz? Pobierasz pornole czy co?
Ja?
Już mam pobrane.
Już właśnie skończył. <laughs>
<laughs> No właśnie się skończyło. Dobra, no to dzięki za grę.
Dobra.
Ja spadam, bo się już pobrało.
No to idź. Idź, weź ze sobą tego, Chargera, on ma dobrą rękę do fapania.
Bo już nie wytrzymam. O, no tak. No.
<laughs>
Charger to jest uosobienie mnie tak naprawdę. <laughs>
No to ciekawie, no ciekawie.
Który tam został?
Co jest?
Krzesło.
Co trzeba zrobić?
Co? Aha, bo to trzeba biec tam, ja pierdzielę. Dawaj, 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 dawaj.
Tam most się opuszcza.
Uwaga!
O.
Lecimy.
Krzesło!
O.
Patrzyliście, kto rzucił tego Mołotowa?
Co ty robisz?
Ja wyrzuciłam.
Co, Mołotowa?
Gość napalony normalnie.
Idzie tank. Już nie.
Harry, to the rescue też.
Yeah. To
Nie wiem, jak to
Ja
jest...
przeczytać nawet.
prowadzę, ja prowadzę, ja prowadzę.
Dobra, ja do bagażnika wsiadam.
Nie, nie, to my nie zajedziemy daleko.
<laughs> Spadaj.
<laughs> Na tej prostej się. O tak.
Przejedź go! O fuck. Patrz, znowu ten kałach tam stoi u góry.
No. A ona nie miała nic.
Kawałek.
Nie, to jest ten.
Na następną mapkę jedziemy.
O, tutaj to znaczy, że survivore, właśnie survivore uciekli stamtąd.
Ocalali uciekli. Elegancko.
Jakby ktoś nie umiał angielskiego.
Prowadź jak mężczyzna. Widzisz? Zdobyłaś osiągnięcie. Prowadź jak mężczyzna.
Proszę nacisnąć spacebar.
No ja nie mam, bo ja już osiągnięcie mam.
Hide like a man?
Dobra. No i to by było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, że 60 łap pod tym filmem to kolejny film z maratonu. Także łapkujcie, klikajcie, subskrybujcie i tak dalej. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Mam nadzieję za parę minut. Pa, pa.